Oskar Kamiński z trzeciej A liceum powtarza klasę maturalną. Chłopak spędził ostatni miesiąc w areszcie. Za obrażanie policjanta ma ośmiomiesięczny wyrok w systemie dozoru elektronicznego.
Pamiętaj jednak, że wciąż odbywasz karę pozbawienia wolności. I musisz to robić zgodnie z regulaminem.
Jak mam zapomnieć, skoro mam opaskę?
I ścisły harmonogram dnia, którego musisz przestrzegać. Inaczej kurator może wnioskować o powrót do więzienia.
Licealista myśli, że jego życie będzie wyglądało jak kiedyś, mimo elektronicznej opaski, która go ogranicza.
Dzięki wielkie, zagapiłam się.
Daj, pomogę ci.
Dzięki.
Dobrze. Widzę, że chemia, co? Stańka ciśnie.
Ach, tak, jestem nowa i mam trochę zaległości.
A, nie ma sprawy, ja też mam dużo zaległości, także.
Tak, to razem będziemy chodzić na zajęcia dodatkowe.
No,
A z której jesteś klasy?
jest trzeciej A.
Nie wkręcaj mnie, siadaj.
Nie, no poważnie mówię.
Chodzę do tej klasy trzeci tydzień i jakoś cię nie widziałam.
A, bo wiesz co, to przez to, że mnie nie było przez miesiąc w szkole.
Aha, a byłeś chory?
Nie, nie, byłem za granicą, dopiero wróciłem. Tak, dobra, chłopaki, ale nie mówcie nikomu, dobra, że ją mam.
Nie, no przecież nie wygląda przypałowo, przecież...
Fajne.
Słuchaj, w szkole i tak wszyscy wiedzą, że masz wyrok, mówię ci. Zaraz cię zobaczą, to zaczną gadać.
Nie wszyscy, niech tak zostanie.
To co, Oskar, masz ochotę posiedzieć razem nad chemią?
Wiesz co? Szczerze mówiąc, wolałbym porobić coś innego. No ale chyba nie mam wyboru, jak wziąć się w końcu za ten materiał, no nie? Trochę dużo tego.
Damy radę, jak weźmiemy się do tego we dwoje, to jakoś nam pójdzie. To co z tym wyjściem na miasto?
Wiesz co, a może byśmy zamówili pizzę i poszli do mnie? Blisko mieszkam.
Wolę się umówić gdzieś na mieście.
No ale dlaczego nie u mnie? U mnie jest cisza, spokój, dobrze nam się będzie uczyć, no.
Sorki, Oskar, ale chodźmy gdzieś w neutralne miejsce, no proszę.
Ale dlaczego nie u mnie?
No nie wiem, dopiero się poznaliśmy i wolę się z tobą umówić na mieście.
Chłopakowi zależy na spotkaniu z uczennicą, ale nie może wyjść poza wyznaczoną przez kuratora trasę z domu do szkoły.
Ej, w tamtą stronę.
E, ta... Dobra, to chodźmy. E,
To opowiedz mi coś o tej Hiszpanii. Co tam robiłeś? A masz jakieś zdjęcia z wyjazdu czy coś?
e, halo? E, dobrze, tak, oczywiście. E, przepraszam, przepraszam, do widzenia.
Coś się stało?
Muszę iść do domu, wiesz?
Ale miałeś mnie odprowadzić.
E, mama dzwoniła, muszę, wiesz, naprawdę, przepraszam.
Oskar! Myślałam, że pogadamy. Trudno.
Mam tego dosyć. Ledwo oddaliłem się na kilka kroków od szkoły, już mnie namierzyli i zadzwonili, że mam wracać do domu.
Mam niespodziankę.
Tak? Dla mnie?
Dla nas.
Jak to?
Dzisiaj po lekcjach idziemy do kina.
Ela, ale ja znowu muszę iść od razu do domu po szkole, wiesz. Mogę cię zaprosić do mnie, pouczymy się chemii, poglądamy jakiś film czy coś.
Ja nie chcę iść do ciebie. To wiesz co? To się nie spotkamy.
Ela, ale czekaj.
Co?
Ale ja chcę iść do ciebie.
Oskar, co ty robisz?
E, nie mogłem się powstrzymać, przepraszam. Bardzo mi się podobasz.
To chodź ze mną do kina.
Nie mogę.
No to spadaj. Masz ochotę pójść ze mną do kina? Bo Oskar nie chce, a ja mam już kupione bilety.
Wiesz co, ja dzisiaj nie mogę, ale zaproś kogokolwiek innego, tylko nie Oskara.
Ej, on mi się na maksa podoba.
Laska, ty naprawdę gorzej wybrać nie mogłaś.
Co ty gadasz?
To ty nie znasz jego historii?
No wiem, że powtarza klasę, ale to chyba nie jakaś tragedia.
Dziewczyno, to jest zwykły bandzior i tyle.
Oskar, co ty gadasz?
No tak, ma obroże, siedział w więzieniu, ma wyrok.
No nie wiem, po prostu powiedz jej, jak było, no. Upiliśmy się, trochę poimprezowaliśmy, napyskowałeś policjantowi.
Mogę ci coś powiedzieć, proszę.
Nie, to ty pierwszy odpowiesz mi na kilka pytań.
Ale mogę pierwszy...
Czy to prawda, że jesteś przestępcą?
Nie, no coś ty.
To dlaczego nie powiedziałeś mi, że masz wyrok i dozór elektroniczny?
No chciałem.
Ciekawe kiedy.
Teraz! To prawda, mam dozór i wyrok, ale nie zrobiłem nic złego.
Ta, jasne. Miesiąc w areszcie, a ty mi ściemniasz o jakiejś Hiszpanii. Oskar, to nie ma sensu.
Chłopaki, zwijamy się z ostatniej lekcji i lecimy na browara, co?
Co? Co?
No jak za dawnych czasów.
Jakiego browara, stary?
Ty nie możesz na browara.
Przecież, ale przecież ty nie możesz iść na browara, co ty gadasz?
Mam to gdzieś!
Maciek i Michał są przekonani, że uda im się namówić Elę do ratowania kolegi.
On ma teraz dozór elektroniczny na osiem miesięcy, tylko dlatego, że byliśmy na imprezie, no trochę za dużo wypiliśmy i napyskowaliśmy jednemu policjantowi, a że Oskar najbardziej się rzucał, to jemu się oberwało. Takie straszne to jest?
Naprawdę?
Naprawdę, może tylko szkoła, dom, szkoła, dom.
Oskar, zaczekaj, chcę pogadać.
Z kim? Co, chcesz ze mną pogadać? Z przestępcą?
Ja wcale tak o tobie nie myślę.
Mój świat to tylko szkoła i dom, nic więcej.
Poradzimy sobie z tym. Zależy mi na tobie. A potem pójdziemy do ciebie, okej?
Chcesz iść do mnie?
No jasne. Chcę spędzić z tobą czas. Poza tym przypominam ci, że mamy razem siąść do nauki.
No, no tak. Wiem, że będzie mega ciężko wytrzymać te osiem miesięcy, bo wcale nie jestem wolny, tak jak mi się wydawało, ale spróbuję. Jeśli Ela będzie przy mnie, to na pewno dam radę.